Hej, siemano widzowie, dziś zaczynamy nowy rozdział z Lego Fortnite. Jak widzicie, dziś wam pokażę, jak zacząć, jak zrobić świat. No i jak zrobić podstawowe rzeczy, czyli jakieś yy, rzeczy. Ale najpierw przejdźmy do rzeczy. Yy, widzowie, jak chcecie sobie coś kupować w sklepie, to to macie fałdolce. Wchodzicie w sklep, tu macie fałdolce, za które coś sobie możecie kupić. Na przykład uznajmy, że, ben, że chciałbym sobie, nie wiem, kupić... Hmm. Uznajmy, że może... Nie. Nie, nie. No nic. Ale tak się wchodzi do sklepu, można sobie tam właśnie kupić coś. Jak się tworzy nowy świat? Słuchajcie, yy, klikamy stwórz nowy świat. No i czekajcie, muszę sobie usunąć jeden. Czekajcie. Wykas- jak się wykasowuje świat, tak teraz przed chwilą zrobiłem. Jakby coś, można mi oddawać znajomych. Mam nick mój to imbirkowy swirek. Klikamy stwórz nowy świat, stwórz, wybierz, przetrwanie. I jak chcecie, tutaj sobie możecie jakiś obrazek wybrać. Mój ulubiony to jest ten. Tu macie numer ziarna, ale ja żadnych nie biorę. Wrogowie włączeni. I rozpocznij. I okej. Yy... Słuchajcie widzowie, jeśli chcecie mnie dodawać do znajomych, to śmiało. Naprawdę, ja nikomu nie zabraniam. Będę wysyłał różne, może jakieś małe prezenty, jeśli się da. No ale nic, no. Zaraz wam pokażę, jak zacząć grę w Lego Fortnite. Ogólnie, jeśli będziecie chcieli jakieś inne gry na Fortnite, to piszcie. To będziemy myśleli. Znaczy, będę myślał, bo jak to ogarnąć. Ale jakby co, jak bardzo wam się spodoba ten rozdział, to, to będzie po prostu z tego seria, co nie? O, dobra, jesteśmy już na świecie. Yy, słuchajcie widzowie, najpierw jesteśmy tu. Tu jest takie co, tutaj widzicie. Macie jakieś góry, różne rzeczy. Najpierw poradziłbym wam pójść sobie, spacją się skacze. Jeśli ktoś ma jakiś inny sprzęt, to, to nie wiem. No i na przykład tu jest Sprawdź przepisane łóżka. No to klikamy nie na łóżko, tylko w moim przypadku E. I mieszkańcy to jestem ja. I jeszcze jakiś ślad. Powrót. I idziemy szukać tego ślada. A tu jest. Oj. Ja wam będę tutaj mówił, co piszą. Teraz mówi, fajnie spotkać kogoś, kto jest przyjaźniejszy niż pająki. Klikamy kontynuuj, żeby wiedzieć więcej. Jestem ślad. Jestem tu, bo potrzebne mi było bezpieczne schronienie przed burzą. Klikamy dalej. Co ty na to? Pomożesz mi założyć obóz? A ja na... cię nauczę wszystkiego, co wiem na temat przetrwania i rzemieś... rzemieślnika. Życiowe motto przygotowane jest wszystkim. Potrzebujemy zasobów. No i ogólnie tam możecie sobie jeszcze czytać różne rzeczy, jak sobie już założycie. Albo jak chcecie, to piszcie, to będę mówił co i jak, o co chodzi. Yy, jak chcecie zebrać na przykład, nie wiem, uznajmy maliny, to w moim przypadku przytrzymujemy E na klawiaturze. Ja gram na komputerze. Jak ktoś gra, nie wiem, na Nintendo, PlayStation, Xboxie, to będziecie musieli, nie wiem, poszukać czegoś innego. No ale nic, jak chcemy na przykład zebrać dynię, no to podchodzimy, E, bierzemy. Na przykład jak chcemy zdobyć drewno, to już widzieliście może, jak przed chwilą rąbałem drewno. W moim przypadku, yy, Boże, lewy przycisk myszy przy, przytrzymujemy albo tak klikamy sobie i drzewo nam się rąbia. I na przykład, o czekajcie, tutaj wyjdę sobie z tej górki. Na przykład jak wejść w plecak, to klikamy Tab. Czyli tab jest, oj. Na przykład tu macie emotki, czyli na przykład, nie wiem, ja mam taką emotkę. No, jak widzicie. No i ogólnie ciężko, no ogólnie, jak jesteście jakimiś już pro, play, pro playerami, to pewnie wiecie o co, co i jak. A ja dopiero zaczynam, gram sobie. Co ja, co dziennik na przykład. Tutaj widzimy na przykład, co on nam, nie wiem, poprosił nas, zbuduj stół rzemieślniczy. Czyli taki, tak wygląda stół rzemieślniczy. Stwórz zwykłą siekierę. Śledzenie schematu, czyli na przykład śledzenie, czyli bierzemy taka jakby igiełka. Zaznaczamy sobie na przykład na pochodnię i potrzebne nam do pochodni jest drewno i pnącza.
I ogólnie, jak, jak chcecie, nie wiecie jak coś, jak nie wiecie jak coś się nazywa, to wchodzicie w kodeks, na przykład esencja, w moim przypadku, drewno, nawóz, biomasa, pnącza i ziemia. Jedzenie, na przykład dynia, malina, pieczona dynia, zwęglona malina. I ogólnie, jeśli macie ochotę na jakieś dłuższe rozgrywki, to jest noc. O, nie zapomniałem powiedzieć. Jak jest noc, to na przykład uznajemy, sprawdź przepisane łóżka. E, mi się niechcący sobie klik, klika. I mieszkańcy, ty, na przykład ty, zmień przypisane. No ale ja nie chcę mu łóżka zabierać, pójdę sobie rąbać drewno i sobie łóżko zrobię. Zaraz wam pokażę, jak budować domki, bo ciężko się nie buduje domków. Łatwo się je buduje, ale jeśli ktoś zaczyna, to będzie fajny poradnik. Gdzie są jakieś drzewka? O, tam. Jeśli macie jakieś pytania, co, jak, to nie wiem. Jeśli y, ma tutaj, tu jest, jak tam w lewym górnym rogu macie mój awatar i takie kółko dookoła niego. To kółko, czyli te takie punkciki, to jest nasz głód. Jeśli mamy bardzo mało głodu, to na przykład uznajmy, że mamy dynię. I tu, nie, nie wiem jak wam to pokazać, mamy zjedz, czyli przytrzym, przytrzymujemy ten lewy przycisk myszy, na przykład porozmawiamy ze ślad. Tutaj widzicie, dam wam chwilę, żeby przeczytać. Sprawdź swoje menu Q, o. Sprawdź swoje menu budowania Q, żeby wświetlić wszystkie odkryte schematy budowy. Kontynuuj. No i dobra. Czyli w moim przypadku muszę iść poszukać jakiegoś drewna i tam sobie pobudować. O, i słuchajcie, jak chcecie coś zbudować, to ja w tym przypadku zbuduję sobie... Patrzcie, o, tu macie domki. Powinienem pokazać. Na przykład, nie wiem, uznajmy, że ja chcę zbudować domek, tylko jak się go obraca. Dobra, nie wiem. Szczerze mówiąc.
Hmm, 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 hmm. Może... O, jest. I patrzcie. Klikamy lewy przycisk myszy i klikamy zacznij budować. I na przykład jak macie coś takiego, to klikacie, jak jest taka zielona obramówka, lewy przycisk myszy. Lewy przycisk myszy. Ścianka. I jeszcze zmienię fragmentku. I proszę. No i domek prawie gotowy. Dasz, da, dach. Chciałem powiedzieć daszek. No taki. No tak, bo to jest początkowy domek, a więc nie ma co się gniewać, że to tak brzydko wygląda. Ale jak na prostą chatkę, to nawet bardzo ładna. W temacie łóżek. Meble. Tu macie łóżka. Ja mam za mało drewna, pójdę sobie zebrać. Zaraz będziemy yy, budować, boże tworzyć te różne rzeczy. Czyli na przykład, na przykład siekierę, kilof, miecz, żeby się obronić w nocy. Ale ja wam polecam w nocy to się chować w domku. Opsa. Dynię zbiorę. Na przykład. Teraz szukam drewna, bo też na podłodze, na ziemi można znaleźć na przykład granit. To jest ziemia, czy kamień. Gdzie łupacz kamieni. Widzicie tam, gdzie jest schemat budowy. Materiały budowlane, na przykład schody. Macie tutaj sobie, żeby sobie zbudować. Gdzieś w domku różne rzeczy, takie jakieś, na przykład taką platformę. No, mm. Jakby coś, to zaraz wam pokażę, jak budować większe budowle, bo wejdę na taki świat, który się nazywa Piaskownica. Wiem, że dziwna nazwa, ale to i nie ja ją ustawiałem, a więc... No dobra, więc idziemy szukać drewna.
No, dawno znaleźliśmy. A zaraz pokażę wam, jak pójść spać. Ale chyba tam był wilk. A nie, to krowa. No i wezmę sobie jeszcze trochę malin. Oj. No dobra. No i szukamy jeszcze jednego drewna i sobie zbudujemy. Yy, po prostu ten. Łóżko. Jakby coś, to jak potrzebujecie więcej poradników, to nie wiem, kogo możecie to znaleźć, jeszcze jakichś youtuberów, ale na pewno możecie znaleźć. Jak trochę poszukacie, to znajdziecie jakichś youtuberów, którzy też nagrywają jakieś poradniki. A, i widzowie, zapomniałem powiedzieć, proszę was bardzo o subika i łapkę. Jeśli możecie, to proszę, jeśli nie chcecie, to nie zmuszam. No ale dobra, budujemy łóżko. Czekajcie. Aj. No, zbudowałem sobie łóżko. I patrzcie, jak przepisać łóżko, chyba już wam pokazywałem, ale przepisz i sobie śpimy. Musimy wyjść z łóżka i macie śpij do rana. I jak klikniecie w waszym przypadku jakiś przycisk, to na, na razie będzie taki ciemny ekran i się obudzicie już normalnie. I dalej możecie sobie iść szukać. Teraz pozbieram drewno yy, i zrobię stół rzemieślniczy. Przepraszam, rzemieślniczy. Mm. Dobra. No idziemy dalej. Na przykład są świnki. Od różnych zwierząt w, Fortnite, w Lego Fortnite, jak klikniemy pogłaszcz, to dostajemy na przykład od, od świnki dostajemy siorbogrzybka. Tutaj można pogłaskać świnki.
A najbardziej chyba, jak dla mnie, op- opłaca się głaskać owce, bo w przyszłości pokażę wam, jak skraftować, boże, zrobić yy, kołowrotek, jak to tam się nazywało? No ale reszta. Jak chcecie usiąść, to przytrzymujecie E i sobie siadacie. Jak chcecie zejść, to też E. No i spróbujmy to. Oj, nie możemy rozwalić. No ale idziemy szukać dalej. Bo po co się poddawać? Trochę bez sensu. No i są krowy. A z krowy dostajemy mleko. Chyba to bardzo oczywiste, że z krowy dostajemy mleko. Hopsa. A jak skakać? Yy, spa- yy, skacze się spacją. Tak, normalnie się skacze spacją. Teraz będziemy musieli siekierę zrobić, bo już mało drewna tego widzę. No ale nic. Szukamy dalej. Hopsa. No i idziemy dalej. Gdzie zobaczmy, ile mamy drewna. O, możemy już zrobić stół rzemieślniczy.
Oj. Nam się postawił tak krzywo. No ale to nic. Na przykład my w tym przypadku potrzebujemy siekierę i nie mamy uchwytu. A więc idziemy szukać dalej drewna. Uff. Trochę nudne jest to szukanie drewna, ale jeśli ktoś lubi tak sobie spacerować, no to to nawet fajnie. Hmm. Szukamy drewna. Nie widzę. Jakoś za bardzo. Dziwne. O, są owce. I jest drewno. Jak mówiłem, głaszczę się w przypadku moim E na klawiaturze. I idziemy o, dalej. No i widzicie, jak zacząć sobie Lego Fortnite. Na dziś to tyle. Pa!